Wilki znaczą teren dwoma sposobami. Pierwsze to jest taki, że nasikają, później to rozgrzebują, żeby na większej powierzchni znajdował się ich mocz, czyli zapach osobnika. A drugi sposób to jest drapanie po to, aby rozprowadzić zapach, który jest między, są takie gruczoły między poduszkami wilczymi w łapie i sobie drapiąc ten zapach zostaje na ziemi. I tu idziemy, zobaczymy. Piękne znaczenie było terenu. Może gdzieś będą wilczki. Chętnie bym gdzieś zaobserwował w takim pięknej scenerii. No, dzisiaj bardzo ciepło jest. Jak na koniec stycznia to za ciepło. Zdecydowanie. Chciałbym Wam opowiedzieć taką wilczą historię z mojego dzieciństwa. Mieszkając właśnie w puszczy, pewnego razu nocowałem u dziadka. No, dosyć często nocowałem tam. Tak jak wspomniałem, to były dwa mieszkania. Dziadka z babcią i obok moich rodziców, więc czasami spałem u dziadka albo u babci. No i to była zima. Budząc się, lubiłem oglądać obrazy malowane mrozem na szybach. No i tym razem też od razu poszedłem do okna. No i ku mojemu zdziwieniu zobaczyłem pod oknem wilka. No, on spał sobie tam, ale kiedy wyszliśmy na dwór, to już jego nie było, ale były widoczne ślady i jeszcze krew, którą zostawił. Widocznie był ranny albo został pogryziony przez innego wilka, bo wszedł na terytorium, albo może po prostu gdzieś był skaleczony, a może jeleń go porożem uszkodził mu łapę. No i taka sytuacja zdarzała się przez trzy poranki. Trzy poranki nocował właśnie u dziadka pod oknem. No i dowiedział się o tym łowczy, który, to były lata 80., więc odbywało się jeszcze polowanie na wilki. No i ten wilk został sprzedany dla myśliwego dewizowego, tak zwanego, z Niemiec.
No, oni przyjechali sobie wieczorem, rozstawili się na skraju polany. No i czekali na tego wilka. I co się okazało? Okazało się, że ten wilk po prostu nie pojawił się. On chyba wyczuł ich zapach i nie przyszedł. Nasz zapach znał, bo tam mieszkaliśmy, byliśmy w jego środowisku. No i nie bał się nas, a wyczuł innych ludzi i nie przyszedł na szczęście. Tą historię pamiętam tak za mgły, bo to było, wtedy miałem, nie wiem, tam 4 lata, może 5. Spotkałem tego łowczego, który opowiedział mi tą historię. I wtedy też zaczęły mi te obrazy przychodzić. No i sobie trochę przypomniałem właśnie, że widziałem tego wilka. No to no ten wilk tak nam zaufał, że przychodził, bo czuł się bezpieczny u nas pod oknem. Wiedział, że nic mu nie grozi i dlatego on przychodził. A jak wyczuł właśnie te inne zapachy, no to więcej nie przyszedł. Na szczęście jemu.